Gdy miłość odnajduje swoje serce i zamieszka w najgorętszym miejscu jego, oczy błyszczą jak brylanty najpiękniejsze, usta pragną pocałunku gorącego. Całuj, całuj mocno, całuj, całuj słodko, bo całować bardzo chcesz. Całuj mnie od nowa, nie tak ważne słowa, całus taki miły jest.
Super niezapomniany koncert, niezapomniane wrażenia, dużo radości, dużo emocji i to jest właśnie to, co chodzi na koncertach, taka wspólna więź z publicznością. Dołączali Państwo do śpiewania, żartowali wspólnie ze mną. Super niezapomniany koncert. W wieku szesnastu lat zdałam egzaminy do zespołu Pieśni i Tańca Śląsk i tak już moja droga artystyczna się potoczyła. Właśnie w dużym zespole zwiedzałam kraj, zwiedzałam świat, zobaczyłam wiele ciekawych miejsc, poznałam wiele ciekawych ludzi. Teraz, kiedy zamknął się pewien etap, nie usiadłam na laurach, otworzyła mi się nowa droga. To moja droga solowa, już nie w dużej grupie, już pracuję na siebie. Piszę teksty do piosenek, śpiewam piosenki te, które czuję, że kocha publiczność, które są bliskie klimatem mojemu sercu.